Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja mam na imię Aga i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją trzech książek, które przeczytałam w ostatnim czasie. I tak chciałabym zacząć od Szczęśliwego Księcia i innych opowiastek Oscara Wilda. Jest to książka na pewno godna polecenia. Składa się z pięciu opowiadań, takich opowiastek historyjek, niezbyt długich, raczej krótkich, które w swoim klimacie przypominają baśnie. Są dosyć mroczne, mają na pewno dosyć ciekawy morał i są to takie baśnie, które są inne niż takie typowe opowiastki dla dzieci, dlatego że zakończenie nie do końca i nie zawsze jest szczęśliwe, dlatego dla mnie były na pewno zaskakujące, a jednocześnie są bardzo dobrze napisane i mają bardzo mocno wyczuwalny klimat właśnie, dlatego są takie wciągające, tak bym to mogła nazwać. Najbardziej podobał mi się na pewno Prawdziwy Przyjaciel, o ile dobrze pamiętam, Prawdziwy albo Dobry Przyjaciel i e, Prawdziwy Przyjaciel, tak? Ale każda z tych opowieści jest godna polecenia i e, zdecydowanie mm, czytając ją ma się, nie ma się takiego poczucia, tą książkę nie ma się takiego poczucia znudzenia, znudzenia nią, można ją spokojnie przeczytać na jeden raz i każde z tych opowiadań oddzielnie też jest bardzo interesujące. I teraz chciałabym przeczytać Wam kilka cytatów, takich kluczowych w każdym, z każdym z tych opowiadań. Tutaj mamy pierwsze opowiadanie tytułowe Szczęśliwy Książę. Nie do Egiptu, ale a nie do Egiptu się udaję, odparł Jerzyk, lecz do krainy śmierci. Czyż nie jest ona siostrą snu? Także to było takie y, zastawiające, w sumie, w sumie ma rację. Y, tutaj mamy następne opowiadanie. Ależ jest głupotą ta cała miłość, oscenił student. Wracając do mieszkania, i nawet w połowie nie jest tak pożyteczna jak logika. Nie, tyl- nie tylko nie potrafi niczego wykazać, ale na dodatek łudzi, bo zawsze karmi człowieka złudami, które nigdy się nie ziszczą i każe wierzyć w rzeczy nieprawdziwe. W istocie jest zupełnie niepraktyczna. A, słow- a skoro mamy czas, gdy wszystko ocenia się wedle prakty- praktyczności, powrócę do studiowania filozofii i metafizyki. Okej. I teraz jest następne opowiadanie. Może i dobra jest ta cała miłość, ale przyjaźń jest o wiele lepsza. Powiem tyle. Nie znam na całym świecie niczego, co byłoby szlachetniejsze i rzadsze niż prawdziwa przyjaźń. I to jest właśnie z tego opowiadania Prawdziwy Przyjaciel. Ono było naprawdę takie bardzo zaskakujące i powiem Wam, że mm, bardzo aktualne moim zdaniem w dzisiejszych czasach, także polecam Wam je zdecydowanie przeczytać.
Jeszcze ostatni cytat z tej książki. Chyba go zdenerwowałem, odrzekł dzwoniec. Opowiedziałem mu przecież historię z morałem. I no tak, ta książka właśnie naprawdę ma historie, które mają bardzo fajny morał i można ją spokojnie też czytać dzieciakom, że tak powiem, żeby uświadomić jej, że w życiu nie zawsze jest szczęśliwe zakończenie, może to okrutne, ale no tak po prostu jest. Poza tym jest bardzo fajnie wydana, ma taki tutaj grzbiecik obity jak stary fotel, co ja uważam osobiście za plus. Poza tym sam kolor okładki też w ogóle nadaje jej takiego mrocznego charakteru, który bardzo pasuje do tej książki. Mamy też tą firankową takie y, zakładkę, co też jest moim zdaniem bardzo dobre, no bo jak ktoś nie ma pod ręką zakładki, no to ona jest super. Y, I tak, tą bardzo mocno polecam, byłam z niej bardzo zadowolona. I jeszcze jak się ją uda dorwać na jakiejś promocji, to w ogóle nie jest taka droga, bo cena okładkowa to jest trzydzieści złotych. Natomiast y, na promocji mnie tam wyszło chyba dwadzieścia jeden, a jest super i y, no są takie nietypowe bajki, także jeśli ktoś chciałby przeczytać coś teoretycznie rzecz biorąc dla dzieci, ale jednocześnie też dla dorosłych, to jak najbardziej y, można ją gdzieś tam kupić i na pewno nie będziecie zawiedzeni. Dobra, to druga książka to są e, Współlokatorzy e, Beth O'Leary i jest to też druga książka, którą przeczytałam tej autorki i e, która moim zdaniem stoi zdecydowanie poziom wyżej niż Zamiana, e, o której właśnie przed chwilą wspomniałam. I tak, tutaj mamy fabułę, która skupia się wokół Tiffany i Leo. Leo. I Leon jest pracownikiem, który pracuje w, na oddziale paliatywnym, na nocną zmianę, natomiast Tiffy ma pracę w redak- pracuje jako redaktorka i nie dość dobrze jej płacą, przez co zmuszona jest szukać mieszkania, które nie będzie, nie będzie jakoś bardzo drogie w Londynie, więc jest to dodatkowe utrudnienie. Na dodatek Tiffy ma dosyć, dosyć toksyczną relację ze swoim byłym już chłopakiem, który wyrzucił ją z ich poprzedniego mieszkania, także zależy jej na czasie, musi szybko coś znaleźć w bardzo przystępnej cenie. I tak właśnie trafia na ogłoszenie Leona, który też szuka współlokatora przez wzgląd na swoje tam rodzinne komplikacje, potrzebuje gotówki. I tak umawiają się, że skoro Leon pracuje na w zmianę nocną, a Tiffy tak jakby za dnia pracuje w redakcji, mogą się wymieniać i w teorii, w teorii w nocy Tiffy będzie korzystać z mieszkania, a za dnia będzie to Leon. I mają się nigdy nie spotkać. A ich komunikacja polega na tym, że mm, komunikują się za pomocą karteczek samoprzylepnych, więc jest to taki bardzo innowacyjny i niespotykany do tej, do tej pory moim zdaniem pomysł, bo ja nigdy się z, jakby ja przynajmniej się z nim nigdy nie spotkałam.
Na dodatek jest to książka, która jest pełna humoru. Jest to książka, która pomimo tego, że fabuła jest dosyć skomplikowana i relacje pomiędzy bohaterami też są dosyć skomplikowane, nie jest w żaden sposób przerysowana. Zarówno Leon, jak i Tiffy są po prostu przekochani, przeuroczy, a jednocześnie są bardzo prawdziwi w tym, co robią. I bardzo prawdziwe są też ich reakcje. Jakby człowiek nie ma poczucia tego, że tutaj coś tak jakby jest naciągnięte na zasadzie tak jakby przerysowanych uczuć, jak to zwykle jest w komediach romantycznych. I właśnie te, to skomplikowanie tych relacji pomiędzy bohaterami, dosyć takich trudnych też wątków, bo mamy tutaj członka rodziny, który siedzi w więzieniu i tak jakby całość wokół, całość fabuły, która się wokół tego buduje, nie jest w żaden sposób, jak już mówiłam, przerysowana. Także zdecydowanie tą książkę, <laughs> coś mi tu lata, sorki, zdecydowanie tą książkę mogę polecić, dlatego że ta książka w przeciwieństwie do Zamiany jest właśnie taka rzeczywista. Zamiana miała tą wadę zdecydowaną, że tam po prostu reakcje bohaterów i ich zachowania były w taki sposób jakby odrealnione, tylko po to, żeby doprowadzić do wiadomego końca, że aż no, człowiek nie mógł w to uwierzyć. Wiecie, no jakby to nie będą spoilery, bo nie ma to wpływu na fabułę, także się nie, nie martwcie, ale chciałabym Wam na przykład przybliżyć takie sytuacje z Zamiany właśnie, nie z Współlokatorów. W Zamianie na przykład mieliśmy taką sytuację, w której laska rozwaliła facetowi samochód i zgubiła mu psa, a facet, no wiecie, takie, no, nic się nie stało, w końcu kocham cię, nie wiem, no nie mieliśmy ze sobą za bardzo y, wspólnego nic przez te kilkanaście lat, ale po prostu uderzyłaś w moje serce i to jest miłość od pierwszego wejrzenia, więc nic się nie stało. No, no, no nie, no, zgubiłam ci psa, spoko, rozwaliłam ci samochód, spoko, zagrałam na twoim koncie na P S cztery. No, no nie wiem, no słuchajcie, no w normalnej reakcji człowieka byłoby chyba tak, że jakbyście powiedzieli komuś, że rozwaliliście, by, rozwaliliście mu samochód, no to by zaczął się wściekać, albo zapytałby chociaż, co się stało, jak do tego doszło w ogóle, jak mogłaś, czy coś takiego, no ale tutaj nie, no bo to jest wielka miłość. I tak samo jest też taki trend w Zamianie, który ja ostatnio obserwuję i nie wiem, jest dosyć chyba popularny, że po prostu mamy do czynienia z super aktywnymi siedemdziesięcio czy osiemdziesięciolatkami. I słuchajcie, ja sama znam aktywnych siedemdziesięciolatków, ale no tak jakby to się nie rozprzestrzenia jak zaraza. To, to jest tak, że mamy grupę aktywnych siedemdziesięciolatków, którzy, słuchajcie, popierdzielają na szpilkach, nie urządzają jakieś yy, nie wiadomo jakie festyny i tak dalej i to po prostu się rozprzestrzenia na całą wioskę. No jest to trochę takie moim zdaniem odrealnione, tak, bo mm, no nie wiem, chyba że angielscy siedemdziesięciolatkowie są bardziej aktywni niż polscy. Natomiast y, nie sądzę, żeby taka kobieta siedemdziesięcioletnia miała siłę popychać dwudziestolatków, czy y, Wiecie, no jest to po prostu tak przerysowane, ta ich aktywność i to, co oni robią, że w książce w ogóle nie ma tak jakby odczucia tego, że oni mają tyle lat i nie, nie jest to tak jakby realne, bo mm, oni ani w ogóle nie, nie narzekają na swój stan zdrowia, zachowują się tak, jakby byli w pełni sił i tak dalej. I jak mówię, ja rozumiem, bo są takie osoby, ale to, żeby to na całą wioskę się rozprzestrzeniło, to jest po prostu wręcz, no, trochę komiczne. Także, jak mówię, zamiana nie była w ogóle rzeczywista, ona była taka topornie schematyczna, jak każda komedia romantyczna. Ja nie mówię, że ona była zła, bo ją się bardzo fajnie czytało. Ją się czytało tak rozluźniająco, natomiast współlokatorzy przy tym, że oni byli bardzo fajni, bardzo y, dobry humor był tutaj. Na przykład scena, y, w której faktycznie Leon i Tiffy się w końcu spotykają, była z jednej strony sztamponowa, a z drugiej strony napisana na tyle dobrze, że ja się naprawdę przy niej uśmiechnęłam i się ubawiłam. Także, no, moim zdaniem współlokatorzy stoją o poziom wyżej przynajmniej, jak mówiłam, i jednocześnie, jeśli chcecie czytać Zamianę i Współlokatorów, czego Wam nie odradzam, bo Zamiana, jak mówię, też była całkiem przyjemna, to jednak radzę najpierw przeczytać Zamianę, a dopiero później Współlokatorów, bo dzięki temu się nie rozczarujecie. Jest jeszcze trzecia książka tej autorki, która wyszła na pewno i jest to chyba W drogę. I też ją chcę przeczytać, bo ona wyszła niedawno. Mam nadzieję, że to jest chronologicznie i ta W drogę jest napisana po Współlokatorach, dzięki czemu będę mogła tak jakby zobaczyć, czy jest tak samo dobra. Także tą Wam serdecznie polecam. Jeszcze mam tu jakiś jeden znacznik zaznaczony, także e, sobie przeczytamy, co ja tam e, ciekawego znalazłam. Było to dosyć, no może nie tak dawno, ale mam nadzieję, że pamiętam. E, Okej. Wbijam w nią wzrok, zwlekając z odpowiedzią. Czasami mam trudności z mówieniem po ciężkiej pracy. Otwarcie ust w celu zrozumiałego wyrażenia myśli przypomina dźwiganie ciężkiego przedmiotu. Albo występujący w snach stan, gdy musisz biec, ale twoje nogi poruszają się wolno, jakby były zanurzone w syropie. Okej, już wiem, dlaczego to zaznaczyłam, bo ja tak często mam po pracy, także mi się spodobało i skojarzyło. Także Współlokatorzy serdecznie polecam. I ostatnią książką, którą mam e, dzisiaj dla Was, jest Bezmatek. E, I powiem Wam tak, ta książka jest dosyć ciężka do recenzji, czy w ogóle do opowiadania e, o niej, dlatego że e, jest to książka w ogóle e, Miry Marcinówny. I powiem Wam szczerze, że nie do końca mam wrażenie, że ta książka powinna powstać, czy może była to jako jakby terapia dla autorki, ale ona jest na tyle osobista i na tyle um, na tyle intymna, że mnie się bardzo trudno ją czytało. I ym, jakby mam wrażenie, że ona nic też nie, wznios- nie wniosła przez to, że była na tyle intymna i na tyle właśnie emocjonalna, że ja nie byłam w stanie z- jakby się w niej odnaleźć. Jest to książka, która opowiada o tym, jak, e, jakie bohaterka ma przemyślenia, jakie emocje jej towarzyszą wraz z utratą matki. Jest podzielona na trzy etapy: przed śmiercią, w trakcie umierania, a także po śmierci. Natomiast e, te wpisy są na tyle chaotyczne, że tak jakby mam, ma się wrażenie, że to się wszystko zlewa i ta chronologia jest tylko pozornie zachowana. I jest to książka, jak mówię, bardzo trudna. Ja ją e, przeczytałam tak mniej więcej na raz. Od, odłożyłam ją na chwilę, ale później do niej wróciłam. I powiem Wam szczerze, że mm, jakby wraz, co prawda, z przebiegiem tej książki, bo tutaj trudno mówić o fabule, więc wraz po prostu z przebiegiem i z upływem stron coraz bardziej rozumiałam, co autorka miała na myśli i że jest to forma jakiegoś oczyszczenia po prostu. Natomiast to, co tu się dzieje, jest tak indywidualne, że moim zdaniem trudno będzie się komukolwiek utożsamić i odnaleźć w tym, co autorka napisała, dlatego że każdy z nas ma jakieś indywidualne tak jakby relacje z mamą i ym, no, czytało się to tak dziwnie, ja bym powiedziała. I z drugiej strony być może to, co teraz powiem, nie będzie miało żadnego sensu i nie będzie zbyt mądre, ale myślę, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Jakby ja, która już przeczytała tą książkę i wiem, co w niej jest tam w środku, gdybym y, z tą wiedzą miała zakupić ją jeszcze raz, y, nie zakupiłabym jej i nie otworzyłabym jej, bo uważam, że tak jakby ona nic nie wniosła. Y, jakby nie, nie czułam kompletnie nic, szczerze powiedziawszy, ani jakiegoś takiego smutku, który chyba miała wywołać ta książka, ani żadna, żadną refleksję mnie nie, nie wzięła i nie wzięła i nie zachęciła mnie do żadnej refleksji, bo jak mówię, moje relacje z mamą są zupełnie inne niż tak jakby relacje przedstawione przez autorkę. I myślę, że każdy z nas tak jakby podchodzi do swojej, do tego, co tak jakby ma z mamą i jakie więzy was łączą, bardzo indywidualnie, także, także tak. Natomiast był jeden cytat, który tutaj naprawdę bardzo mi utkwił w głowie i zaraz Wam go przeczytam. I zaczyna się tak. Bo nie ma nic ohydniejszego na świecie niż to, gdy człowiek umiera drugiemu człowiekowi. I to, to jest prawda. To, to, to akurat jestem w stanie zrozumieć jak najbardziej. No i ta książka jest, co prawda, bardzo ładnie wydana. Jak mówię, temat sam w sobie jest istotny pewnie i, znaczy nie pewnie, tylko na pewno jest istotny. Natomiast w takiej formie, no niekoniecznie. To jest po prostu, to, to jest jeszcze bardziej intensywne niż to, jakbyście Jakbyście czytali notatki spisane przez psychologa albo przez psychoanalityka z zajęć z terapii z pacjentami. To jest po prostu czyste przelanie myśli tego i uczuć, emocji, których się ma, które się ma względem danej sytuacji, tutaj śmierci mamy. Więc no nie wiem, ja osobiście chociaż przeczytałam i nie jestem Wam w stanie powiedzieć, nie, nie czytajcie tego, to osobiście chyba tej książki nie, nie do końca, nie do końca Wam ją polecam, no chyba że akurat czegoś takiego szukacie, takich mm, chcie, chcielibyście, y, jesteście ciekawi, jesteście ciekawi aż tak dogłębnych przemyśleń, to wtedy, to wtedy tak. No i tyle w sumie. Na razie mam Wam do powiedzenia o tych trzech książkach. Generalnie dwie z nich, czyli Szczęśliwy Książę i inne powiastki, Współlokatorzy, polecam gorąco, gorąco, a Bezmatek, no to już sami musicie zdecydować, czy taka literatura jest dla Was, czy nie. Obecnie jestem w trakcie, nie, przepraszam, już przeczytałam Za otrzymane łaski, które będę recenzować w następnym filmie. Poza tym czytam też Wyznanie w ramach Czytamy Grubasy i niestety powiem Wam, że im dalej w las, tym mniej jeżyn, a więcej po prostu skał i cierni, ale jeszcze cały czas daję szansę tej książce i trzymam po prostu kciuki, że te dialogi i te relacje i po prostu i wszystko tam jakby się unormuje, bo na razie jest bardzo, bardzo źle. Nie chcę już tego czytać, ale dam radę. <laughs> Dam radę, może, może mi się uda. No i e, tyle. Ostatni taki tydzień był dosyć intensywny, także przeczytałam w sumie tylko dwie książki, natomiast mam nadzieję, że w tym tygodniu, który z kolei jest taki bardziej spokojny, uda mi się trochę więcej. E, jak widzicie, mój kolor włosów jakby zaczął odpowiadać nareszcie kolorowi mojej duszy, więc mam nadzieję, że będzie okej. Mm, mam wrażenie, że początki filmów są ciągle jeszcze takie nerwowe, ale później już jakoś się rozkręcam, więc mam nadzieję, że będzie coraz lepiej i mam nadzieję, że będę miała nadziei coraz mniej i będę coraz składniej do Was mówić. I bardzo się cieszę, że w ogóle prowadzę ten kanał i na razie mi się udaje nagrywać. Także tyle. Do zobaczenia w następnym filmie i trzymajcie się ciepło. Niech tam pogoda Wam sprzyja i słoneczko świeci. Pa, pa!